Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Hubertus pięćdziesiąt trzy. <clears throat> No a dziś kolejny odcinek z serii Zagrajmy w LEGO Piraci z Karaibów. No i zdoby-, no i mamy tutaj jakąś nową postać, więc sobie ją kupimy. Jest to Twig. Nieźle kosztował. I już go sobie kupiliśmy. Ale jeśli chodzi o to, co dzisiaj, na czym się dzisiaj skupimy, to na przejściu nory przemytników. To na tym dzisiaj będziemy się skupiać. No możemy tylko w trybie fabularnym, ale ja i tak tylko w tym trybie będę nagrywał, więc go, lecimy z tym koksem. Wiem, że możecie źle słyszeć muzykę, więc mam nadzieję, mam nadzieję, że jeszcze jakoś to dosłyszycie wszystko. Aha. <laughs> Ty weź się, kobieto, nie denerwuj, tylko schudnij może. Bo dwie tony ważysz. Dobra. No i dzisiaj musimy przejść całą tą misję, no. Wiele z was pewnie nie, nie będzie interesowała, bo z pozorów na początek będzie nudny, ale gdy już dojdziemy do sedna, czyli do połowy tej misji, no to będzie fajnie. Dzisiaj mamy dużo robienia z kompasem. I prawie chyba wszystko da się wykompasować teraz w trybie fabularnym, tak mi się tylko zdaje. Dobra, musimy szczerze mówiąc iść po łopatę, a łopata jest tam. Łopaty ma ta małpa, więc może wystarczy ją uderzyć i nam da. Dawaj! A nie, zwiała. Mm. Dobra. Trzeba to tak załatwić. Ja dawno grałam w tę grę. Norę przemytników w ogóle to mi wypadła z pamięci ona. Aha, ona chce banana. Ona banana chce. Dobra. Mamy banana. No dzisiaj może będzie ten True Pirate, tak jak w ostatnim odcinku. Ale to może, bo wiecie. W ogóle też dzisiaj yy, bardzo rano wstałem. W ogóle teraz to nagrywam rano, nie wiem kiedy to się prześle, ale naprawdę rano to nagrywam.
No i także no niektóre pomyłki w tych odcinkach niestety będą i no tutaj jest największy kłopot chyba dzisiejszego odcinka, ale mam nadzieję, że jednak uda mi się jakoś to wszystko tak jakby uformować, nie wiem jak to nazwać, i, i jednak przypomną mi się rzeczy. Pamiętam Barbossa ich tutaj przysłał yy, na, za karę. To tak jak ileś tam lat temu, chyba, nie pamiętam ile, ale wiem, że parę lat temu Jack y, Barbossa też wysłał tutaj Jacka y, samego, teraz Elizabeth, i no Jack musiał jakoś przeżyć, prawda? A, a jakoś tam zrobił te przeżycie, że znalazł jakąś y, norę przemytników rumu, ym, później zrobił sobie z żółwiów tratwę, związał je swoimi włosami. Nie do końca wiemy, czy to prawda, czy związał je ze swoimi włosami, bo tak powiedział naszym, naszym postaciom, czyli Gibbsowi i Willowi, a wiecie, Jack y, lubi też sobie bujać w marzeniach, ale no po nim wszystkiego można się spodziewać, także nie wiem co mm, oczekiwać po nim. Dobra, mm, musimy, nie wiem, chyba Jack nie chciałby, ale Elizabeth chciałaby mieć drewno. Dobra, musimy wszystko wykompasować. Ona chce mieć drewno, żeby zrobić ognisko, ale musimy wszystko wykompasować na razie. Szukam mm, jakiejś, jakiejś dziwnej rzeczy. O, taki. Nie wiem po co, ale znalazłem. Chyba po to, żeby mieć kompas, <laughs> tak. E, dobra. Wy tam mnie nie słuchajcie, bo ja trochę sobie bujam w marzeniach. No, tutaj mogłem się spodziewać, że to będzie. No. Będzie chyba cały kompas, tak mi się zdaje. Bo panie, jak to wyskoczyło. Musimy to zbudować. Opsa. Niebieska moneta, zawsze niezła wartość. Niezłą wartość ma. No i teraz też zdobyliśmy ją. Teraz kolejny raz niebieska moneta. trzy tysiące od razu znaleźliśmy. Tutaj też myślę, że na palmie będzie niebieska. Tak! No, pięknie. dwanaście tysięcy już. Początek tylko gry. Misji. Sorry. Powiem wam, że naprawdę ta misja będzie dość y, długa, długa. Może zajmie nam y, dwadzieścia minut albo pół godziny. Najdłuższa to jest y, w każdym razie z Klątwy Czarnej Perły.
Yy, krótsza na pewno niż Isla de Muerta. I no, no szkoda po prostu. No, w sumie czemu szkoda? No ja nie wiem, co ja mówię. <laughs> Ale już chyba mówiłem, że rano wstałem, więc nie za bardzo kapuję o co kaman. Także, no, mówię. <laughs> To będzie dość trudne. Dobra, w każdym razie musimy rozpocząć jakoś tą misję. Sensownie, bo teraz dopiero ją rozpoczęliśmy, tak w sumie. Na tym poziomie. Już mamy nieźle osiemnaście tysięcy, także dobra, wskakujemy na tą beczkę. No i kręcimy wałek. No i nam powstaje tutaj most. Spoko. No i teraz trzeba Elizabeth tutaj. A Jackie, chodź, dawaj. No i dobra. Tylko Elizabeth gram. Dobra, i tutaj trzeba skoczyć. No i dobra, musimy to porozwalać wszystko. Dobra. Są lagi lekkie. Niektórzy mogli to już zauważyć. I tak na wszelki wypadek jest... Yy, yy, jesteśmy tutaj i trzeba tutaj dużo rozwalać. Na przykład tego szkieleta. Tych szkieletów z rumem trzeba. On już nam da zamiast rumu kołowrotek. Okej, widzieliście to? Musimy tu wkręcić. Wiem, że muzyka wam jest trochę zbyt cicho. No, ale jakby to ująć, bardzo, bardzo szybko chciałem nagrać ten film. Już mówiłem, rano to nagrywam, także no, a nie wiem kiedy wyszedł, więc no. Jeszcze raz trzeba tutaj skoczyć. Dobra. No i jak widzicie, nad naszym brzegiem wyszedł zielony błysk. O czym dopiero głębiej zapoznamy się w Na krańcu świata, czyli w trzeciej części całej tej gry. No i musimy dużo pozbierać tej kasy. Ale tutaj niebieskich monetek cały czas mamy. Mamy w brzutie. Dobra. Kolejna niebieska. Dobra, trudno. Więcej chyba nie ma. No i musimy dużo podbierać kasy, jak już mówiłem. Dobra. Tutaj jest jakaś luneta, więc może przez nią spojrzyjmy. No właśnie, chyba o to nawet chodziło. No i musimy cały czas śledzić Norringtona. Idzie dalej. I patrz. No i nic.
Rum. Tańczył sobie. Nic nie mówię po prostu. No teraz sobie śpi Jackie. Coś mu wieje. Pali się jego kapelusz. To jest katastrofa. No i będziemy teraz grać sobie dalej. I musimy iść za światłem. A więc spoko. Nie. Jackie teraz. On ma fajn... On jest teraz y, ciekawy, bo ma y, jakby y, kapelusz na bandanie. Tego jeszcze dalej to on y, będzie tylko bez kapelusza w bandanie albo z kapeluszem, ale i z kurtką, a nie kamizelką. Także to jest taki jakby jedynie w tej misji jest w takim stroju. O, tak mogę to ująć. Trudno to uje-, ująć by mi było, ale udało się. No i tutaj są klocki do zbudowania, z tych skrzyń wypadają. Yy, no i coś budujemy. W każdym razie niebieska moneta. O, dużo teraz było kasy. Aha, małpa jedn-, jednym uderzeniem swojej ręki rozwaliła tą, no takie, takie zamknięcie do nory przemytników. Jak to? Jak ja nie mogłem mieczem, to małpa swoją ręką mogła? Może to taki mały goryl? Em, w każdym razie tego jeszcze nie wiemy. Nikt jeszcze nie będzie wiedział. Dobra, trzeba zakręcić kołem. I katapulta. Tak, wiedziałem. No dobra. I teraz jest fajna rzecz. Słuchajcie, ludzie. Cyk, <laughs> mogę sobie usiąść. Elizabeth, patrzcie, co mi robi i... <laughs> Bum! Niebieskie monety, kasa. No i powinno mi tutaj y, zrobić kłodę. Przejście, poproszę. Dobra, muszę się do Elizabeth przeteleportować, bo po prostu po jej stronie to wszystko jest dobrze. O dobra, tam już widziałam chyba niebieską monetę. No, niebieskie monety to tak, ale mini zestaw. O właśnie.
Dobra, możemy sobie schodzić i do dołu. I dobra, wybuchło. O panie, dobra. Już Jackie, Jackie. Oczywiście. Dobra. Patrzcie dalej, teraz będziemy coś tam kręcić. Yy, chyba będzie to, mam nadzieję, że niezbyt trudne. Ja na tych kręciołkach się chyba, z tego co pamiętam, nie za bardzo je lubiałem. Było to zbyt takie dla mnie, jakby to ująć, być może trudne. Nie, to za ostro powiedziane. Chyba takie, no po prostu nie lubiałem ich. No i tutaj kolejny dynamit wybuch. Nie wiem, do czego to doprowadza, ale musimy tak robić, żeby one wszystkie wybuchały. Ta beczka, którą kręciliśmy teraz, tam stoi nie wokół Elizabeth, za to tam się kręci zamiast beczka. Ym, dobrze. Trzeba tam podpalić następny dynamit, tak jakby. Dobra, zapalił się. No i mamy do zbudowania kolejne części. Z tych dynamitów wychodzą nam potrzebne części i dzięki nim chyba robimy coś ważnego. <laughs> Tak mi się zdaje przynajmniej. Dużo dzisiaj rzeczy. Naprawdę długa misja. Sami możecie za chwilę zobaczyć, jak ona będzie długa, bo to już może połowa teraz jest. Tak, teraz jest połowa, moim zdaniem. Czy mam już cały kompas? O, mam cały kompas! Ludzie, mam cały kompas. O, będzie złoty klocek. Chyba aż wam nawet pokażę. Tylko sobie zdobywam. Dobra, trzeba tutaj już ostrożnie, bo jak spadniemy, to wszystko na nic. Dobra, kładź się. Musimy iść... Yy... Aha, dobra, potrzebny klocek. Widzicie, jest taki mechanizm, że wszystkie są nam jakieś potrzebne klocki, coś w tym stylu nam wypada. I dobra, musimy teraz te światło doprowadzić do tego takiego świecącego, co tak odbija takiego talerzyka, by, tak można by powiedzieć. I powiem wam, że z kimś zagramy w następnej misji, ale to jeszcze będzie taki gość niespodzianka, dlatego ja wam nic nie zdradzę, chociaż niektórzy ludzie mogli się domyślić. Ci, którzy no troszkę krążą po tym takim niezbyt, niezbyt takim sławnym YouTubie, typu nie SmallBig the Player, bo na przykład SmallBig the Player to ogromny YouTuber, bardzo go cenię za to.
Dobra, i dobra, ja jestem takim typowym youtuberem, jeszcze nie jestem zbytnio sławny, bo no subów mało, łapki w górę to się jakoś staracie tam, także myślę, że nie jestem jakiś najbardziej sławny na YouTubie. Może, no bo tam Smalbika The Playera każdy kojarzy, nie? A mnie to już nie. Dobra. No i nie było True Pirate'a. No ale i tak dostaniemy dodatkowo złoty klocek za kompas, także... O nie, żołnierze po nas idą. No i sami widzicie, jak długie to jest. <laughs> To było śmieszne. <laughs> True Pirates, True Pirates. O nie, Will. Ona tęskni za Willem. To możliwe. Na Isla de Muerta. Nie. Nie idziemy na Isla de Muerta. Zrób to dla mnie w prezencie ślubnym. O. <laughs> Ja też mam kompas, to mnie sobie weźmiecie, spoko. <laughs> Pary, pa, pa, pary, pa, pa, jakie postacie? Elizabeth, bielizna biała. No i czy będzie True Pirates? No to zobaczymy sobie. Co? Widzieliście to, ludzie? Widzieliście to? Czemu ja miałem fioletowe monety? Tak dużo fioletowych monet? Bzdury! Ale dobra. Zobaczmy, czy będzie cały kompas, y, mini zestaw. No, dwa mini zestawy, nieźle. Y, złote klocki pięć i sześć za kompas. Także nieźle. No to y, y, trzymaj.